Salon Polityczny.
Renata Widtmann, dzień dobry. A naszym gościem jest dzisiaj Józef Grabski, znany polski historyk sztuki, dyrektor I R S A od założenia, czyli Instytutu, Międzynarodowego Instytutu Badań nad Sztuką, wydawca wielu pism, branżowych albumów, książek. Dzień dobry, witamy pana bardzo, bardzo serdecznie.
Witam Państwa.
Dyrektor Pałacu Władców Vidas Dolinskas mówi, że ludzie, którzy zrealizowali projekt odbudowy tego Pałacu Władców, dokonali cudu. Zgadza się pan z tą opinią?
Jestem pod olbrzymim wrażeniem odbudowania rezydencji wielkich książąt litewskich i królów polskich. Było to przedsięwzięcie olbrzymie i niesłychanie skomplikowane z wielu punktów widzenia. Przede wszystkim historycznego, brak dokumentów, brak ikonografii, no, kłopoty finansowe, kłopoty polityczne, które były zresztą bardzo podobne do tych kłopotów, które były przy odbudowie Zamku Królewskiego w Warszawie, o czym już ktoś, nikt prawie nie pamięta po czterdziestu latach.
Czy też tak będzie z Pałacem Władców?
Z pewnością, z pewnością.
Już zaczynają zapominać o tym, co było przed dziesięciu laty, ile krytyk, jaka fala krytyki była.
Rezydencja została odbudowana w taki sposób, że znakomicie nadaje się do pełnienia funkcji i politycznych, i społecznych, i do wprowadzenia w życie, w życie państwa. Także jestem przekonany, że po kilku latach nikt już o sporach nie będzie pamiętał i nikt nie będzie pamiętał o kłopotach przy odbudowaniu.
Co na panu jako dyrektora Instytutu, Międzynarodowego Instytutu Badań nad Sztuką zrobiło największe wrażenie z tego Pałacu Władców?
Sam fakt odbudowy to jest najważniejszy wysiłek narodu, wysiłek zresztą nie tylko narodu litewskiego, ale wysiłek bardzo wielu narodów. Przecież przy, przy odbudowie zamku współpracowali i Polacy, i to w bardzo znacznej mierze, i Niemcy, i Włosi, naukowcy z różnych krajów. Odbudowa zamku nie byłaby możliwa z pewnością bez pomocy i doświadczeń kolegów, którzy odbudowywali Zamek Królewski w Warszawie. Tutaj szczególną rolę odegrał niewątpliwie profesor Andrzej Rottermund,
Który był też na otwarciu przecież.
który był też na otwarciu i wygłaszał wspaniałą przemowę zresztą. Natomiast także bez pomocy innych ośrodków i polskich, takich jak Wawel czy Wilanów, i światowych, no, odbudowa nie byłaby możliwa. I fakt współpracy jest tutaj, fakt znakomitej współpracy jest tutaj czymś budującym i na przyszłość dobrze zapowiadającym.
Czy uważa pan, że w związku z odbudową tego Pałacu Władców prestiż i znaczenie Litwy wzrosło też? Ma to jakieś znaczenie dla wizerunku e, Litwy jako państwa?
Z pewnością tak. Zamek, zamek jest symbolem tożsamości państwowej, niekoniecznie narodowej, ale państwowej.
Właśnie, narodowej, państwowej, bo często się powtarza tutaj, mówi się o odbudowie tej narodowości narodowej bardziej.
Tak, natomiast no, zamek Wielkich Książąt Litewskich był siedzibą władców rządzących olbrzymim krajem wielonarodowościowym. To była przecież wielka Unia Europejska kilkaset lat temu i miejmy nadzieję, że ten zamek będzie pełnił taką funkcję dalej, że będzie otwarty na wiele narodów, na współpracę różnych etnii mieszkających na terenie Europy.
Też pięknie zbiegło się w, prawda, otwarcie, początek prezydencji Litwy w Unii Europejskiej z otwarciem Pałacu Władców.
Znakomicie. To niejako symboliczne powiązanie otwarcia rezydencji Wielkich Książąt Litewskich i Królów Polskich z rezydencją, z prezydencją Litwy znakomicie właśnie nawiązuje niejako do historii, do historii naszych, naszej wspólnej historii, europejskiej historii, bo powinniśmy mówić tutaj nie o historii Litwy czy o historii Polski, tylko o historii europejskiej.
Mm.
Wilno jest stolicą europejską, to nie jest stolica Litwy, to nie jest, to jest stolica.
To też jest stolicą Litwy, ale też...
Oczywiście, że tak, ale, ale trzeba na, na, patrzeć szerzej.
Mhm.
Zwłaszcza teraz, w czasach, kiedy, kiedy Europa się otworzyła, ten symbol, odtworzenie symbolu jakby tożsamości państwowej jest szczególnie ważny, bo pokazuje z jednej strony, że można kontynuować państwowość własną, ale jest się otwartym na, na świat, prawda? Zresztą odbudowa rezydencji jako symbolu tożsamości państwowej to jakby dowód osobisty, jak mówił profesor Andrzej Rottermund, dowód osobisty, bez którego jest się, prawda, troszeczkę, no nie to, że nikim, ale trzeba mieć ten dowód osobisty przy sobie. Jeżeli nie ma dowodu osobistego, nie można się wykazać, kim się jest. Stąd odbudowa zamku jest jakby potwierdzeniem swojej tożsamości.
Czy wszystko się panu podobało w, w zamku, jeżeli chodzi o wnętrze też? Czy jednak ma pan jakieś uwagi krytyczne?
Myślę, że jesteśmy na początku, na początku działalności odbudowanego zamku i że bardzo wiele jeszcze trzeba będzie zmienić, poprawić, uzupełnić. A przecież odbudowa nastąpiła w błyskawicznym tempie. Nie było zbyt wiele czasu na to, żeby zdobywać oryginalne dzieła sztuki, które zresztą są niesłychanie kosztowne i rzadko się pojawiające na rynkach światowych, także trudno było zdobyć oryginały, prawda? W związku z tym w rezydencji umieszczono bardzo wiele kopii czy dzieł, które są no, Niekoniecznie pierwszej jakości, prawda?
No właśnie, o kopiach i oryginałach, bo kilka lat temu były takie pomysły, by nabyć tron Sasów z herbami litewskiej Pogoni i polskiego Orła Białego.
Ale niemniej
Co z tym projektem? Bo jest tron na Zamku Królewskim, ale to pewnie kopia jakaś.
tak, to jest, to jest kopia i tutaj sala, sala właśnie królewska, sala tronowa może najwięcej wymaga zmian i uzupełnień. To znaczy należałoby wrócić do przestudiowania rytuałów dworskich i stosownie do rytuałów dworskich tą salę urządzić. Zrozumiałe, że nie mając oryginalnego tronu trzeba było, <clears throat> trzeba było cokolwiek, prawda, umieścić w, w tym miejscu. Natomiast myślę, że z czasem, kiedy będzie troszkę spokoju i nie będzie presji czasowej czy finansowej, z czasem można będzie odnaleźć obiekty autentyczne, oryginalne, chociażby ten tron, o którym wspomniała pani, który ciągle istnieje i który jest ciągle...
A gdzie istnieje teraz? Gdzie teraz jest ten, ten tron?
On jest w Szwajcarii, jest własnością firmy szwajcarskiej. No i jest niebezpieczeństwo, że zostanie sprzedany, nie daj Boże, oligarchom rosyjskim, <laughs> prawda, czy, czy gdzieś do krajów arabskich, jako że jest wspaniały, złocony, pełen, pełen w swojej bogactwie, niesłychanie atrakcyjny także dla, a dla władców arabskich, jak słyszą. Ale mam nadzieję, że, że uda się ten tron jakoś zatrzymać i być może e, znajdzie się na zamku.
To mógłby się, jakimi siłami można byłoby nabyć takie? Bo to mniej więcej w jakich, o jakich kosztach tu jest mowa?
To znaczy wartość tego tronu jest około miliona euro. To nie jest jakaś zastraszająca suma jak na obiekt tej klasy, na obiekt z warsztatu Permosera, czy wykonanego przez Johanna Thomae, a więc znakomitych twórców na dworze drezdeńskim, królów polskich i książąt, wielkich książąt litewskich w końcu. To były jedne z najlepszych warsztatów swego czasu, lat dwudziestych, trzydziestych osiemnastego wieku i ten obiekt jest najwyższej jakości.
A Polska też pretenduje do nabycia tego tronu?
To znaczy Polska ma trony.
Czy ustąpiłaby ładnie w Litwie, czy...
Na pewno sądzę, że ustąpiłoby, dlatego że w Polsce jest kilka tronów. Jest tron Stanisława Augusta Poniatowskiego na Zamku Królewskim w Warszawie. Także tutaj, tutaj myślę, że dla zgody <laughs> między narodami na pewno ważniejsze byłoby, żeby ten tron znalazł się w Wilnie, bo herby Wielkiego Księstwa Litewskiego, które na nim się znajdują, jednoznacznie utożsamiają ten obiekt jako symbol władców, prawda? To, co, o czym mówiliśmy, jest symbolem tożsamości po prostu.
A znana jest historia w ogóle tego tronu, jak, w jaki sposób trafił teraz, że jest obecnie w Szwajcarii, tak?
Tak, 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 tak.
To...
Znana jest cała historia. Należał do rodziny Wettynów, czyli do spadkobierców elektorów saskich i wielkich książąt litewskich, królów polskich. Ta rodzina do dzisiaj istnieje i do dzisiaj posiada w swoim, w swojej własności szereg obiektów, szereg regaliów, które, tak jest.
Które też by się przydały do naszego Pałacu Władców, tak?
Zresztą już szereg regaliów z tej rodziny znalazły się na zamku, jak zauważyłem, szkła i puchary szklane w, w skarbcu noszą herby właśnie elektorów saskich, królów polskich i wielkich książąt litewskich. To jest ta sama kolekcja, co tron.
E, czyli uważa pan, że słuszna była decyzja o odbudowie Pałacu Władców?
Z pewnością tak. Z, z, jedyne, co to należy chyba większy nacisk położyć na, na przyszłość, na to, co, co się będzie działo dalej. To znaczy na wprowadzenie zamku w, w życie Litwy i Europy.
No właśnie, a pana zdaniem, jak, jaką to funkcję mógłby mieć taki zamek, taki Pałac Władców?
No przede wszystkim reprezentacyjną, gdzie tak jak na Zamku Królewskim w Warszawie przyjmowani są, przyjmowane są głowy państwa, przyjmowani są wybitne, przyjmowane są wybitne jednostki odwiedzające Polskę. Następnie wielkie organizacje, spotkania, kongresy, zjazdy ważne, koncerty, wielkie wystawy sztuki światowej. Zamek Królewski w Warszawie zorganizował wiele znakomitych międzynarodowych wystaw, które z pewnością można byłoby przenosić także do Wilna, czy też Wilno powinno sobie zorganizować, organizować według swoich koncepcji, wchodząc w ten sposób w światowy krwiobieg wielkich wystaw i wielkiej sztuki. Do tego się zamek z pewnością nadaje, a, a
Czyli Pałac Władców, zamek będzie bardziej łączył, jeszcze bardziej łączył i Polaków, i Litwinów, i nie tylko.
z, z pewnością tak być powinno, bo taka była zawsze funkcja zamku, łącząca, jednocząca, jednocząca na tym najwyższym poziomie, prawda? I, i o to chyba nam wszystkim chodzi. I stąd chęć współpracy naukowców, polityków z całej Europy, żeby pomóc wspólnie dokonać no, takiego zakończenia odbudowy i ufunkcjonowania zamku, żeby funkcjonował w świecie.
Mhm. Pan już wspomniał o tym, że Polacy um, bardzo się przyczynili do odbudowy Pałacu Władców. Um, A co mogliby na tym etapie jeszcze pomóc konkretnie?
Niewątpliwie, niewątpliwie sprawa funkcji jest chyba najważniejszą i tutaj wiele można byłoby wspólnie przemyśleć. Zobaczyć, jak działa Zamek Królewski na Wawelu, jak, jak działa, działa Zamek Warszawski, bo to jest analogia najbliższa, prawda? I myślę, że tutaj na tej płaszczyźnie jest jeszcze wiele bardzo do zrobienia.
Chciałabym, żeby jeszcze pan opowiedział trochę o tym instytucie. Skrót I R S A, a pełna nazwa to Międzynarodowy Instytut Badań nad Sztuką. Co, co obecnie jest właśnie, nad czym obecnie pracuje instytut? Co bada i co wydaje?
Nasz instytut zajmuje się badaniem sztuki zarówno dawnej, jak i współczesnej, ale głównie sztuki dawnej. Obecnie zajmowaliśmy się także epoką jagiellońską. Wydaliśmy wspaniałą monografię Kaplicy Zygmuntowskiej, która jest rezultatem trzydziestoletnich działań profesora Mosakowskiego. To są przecież ci sami architekci, którzy budowali zamek Wielkich Książąt Litewskich. To, to jest Bartolomeo Berecci, Zanobi de Gianottis, Sebastiano Cini i tak dalej. W końcu te same warsztaty artystyczne pracowały i na Wawelu, i w Wilnie. Ci sami byli zleceniodawcy, ci sami mecenasi, ci sami artyści. Więc nasz instytut zajmuje się z jednej strony badaniami, z drugiej strony publikowaniem wyników badań. Wydajemy monografię, wydajemy czasopismo Artibus et Historiae, to jest czasopismo międzynarodowe, które publikuje z zakresu właściwie całej sztuki światowej i różnych epok. Instytut powstał w Wenecji trzydzieści pięć lat temu, później przeniósł się do Wiednia, a po upadku komunizmu przenieśliśmy się do, z powrotem do Polski jedną nogą, także w tej chwili w Krakowie mamy główną siedzibę, a Wiedeń czy Włochy są w tej chwili już drugorzędnymi.
A są plany, żeby tu jakąś filię założyć instytutu w Wilnie?
Mam nadzieję, mam nadzieję, że przy, przy współpracy z litewskimi kolegami uda nam się to i nawiązaliśmy bardzo bliską współpracę zarówno z Uniwersytetem Wileńskim, jak i Kowieńskim.
Oddział.
Jest szereg wspólnych projektów, być może uda się zrealizować.
Wiem też, że świetnie pan współpracuje z dyrektorem Pałacu Władców, Vidasem Dulinskasem, który też świetnie mówi po polsku przecież.
Jest to osoba, tak jest. Jest to osoba niesłychanie życzliwa, sympatyczna, otwarta na, na świat i na wszelkie życzliwe rady. Potrafi, potrafi zjednoczyć ludzi. Osoba, która niewątpliwie jest wyjątkowo pozytywna i życzę mu, żeby doprowadził zamek do takiej funkcji, do takiego statusu, jak profesor Andrzej Rottermund doprowadził Zamek Warszawski.
Na pewno tak będzie. <laughs> Dziękuję bardzo za rozmowę panu. Dziękuję za wizytę w naszym radiu.
Mam nadzieję, że
Życzę częstszych wizyt w Wilnie.
dziękuję bardzo i z pewnością będę częściej odwiedzał Wilno.
Dziękuję naszym, przypomnę tylko, że naszym gościem był Józef Grabski, historyk sztuki, dyrektor I R S A, czyli Międzynarodowego Instytutu Badań nad Sztuką.